Cześć, z tej strony Cukierkowa Egzorcystka, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu na Thunderze i kontynuujemy naszą rozgrywkę. Poczekajcie, bo <laughs> tutaj sobie włączę mapę. Mam już te zboża. Co prawda... Czekajcie. Okej. Co prawda, ojejku, wczoraj nie ścinało mi tak. Yy, co prawda, to prawda. Czekajcie. Ja je kupiłam. No nie chciało mi się zbytnio robić tak naprawdę. Yy, po prostu troszeczkę też teraz będzie szybciej. <clears throat> W którym ja miejscu jestem teraz? To chyba w tamtą stronę mam iść. Halo? Dobra, działa. Ło. Tak, tutaj jesteśmy już przy farmerze, ale to się ścięło. Hej, co się stało? Moment. Gdzie jest farmer? Tam jest, okej. No. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Stój. Na shift się schodzi. Już to obczaiłam. <laughs> Czekajcie, bo teraz jest mały problem. Yy, zrobimy chwilową pauzę, ja to spróbuję ogarnąć. Dobra, wiecie, w sumie to jest po chwili ogarnęłam, że oj, nie, nie zrobię jakby nic. Także yy, po prostu... Ojejku, nieważne, musiałam znowu to wszystko robić. Dobra, dobra, nie tak. E. I tutaj mamy kolejny exp. Mm. Okej. Kamienna motyka, czyli po prostu się przenieśmy na naszą wyspę i będzie git. Okej. Um, wyspa, wyspa, wyspa tutaj. Znaczy na działkę. <clears throat> No. Przynosimy mu motykę. O, koń też się będzie ze mną przenosił. Jakoś za dużo się nie zmieniło. Czekajcie, bo znowu mi coś tutaj wariuje. To nieważne. Mm. Trochę się tu pozmieniało. Przyniosłam, właśnie mam jeszcze tutaj kamień, trochę kamienia, różnych tutaj itemów i tak to wygląda. No i jeszcze kaktusy sobie przy, przyniosłam.
Także chyba jest y, spoczyks. I możemy w sumie wziąć jedno drewno. <laughs> Musimy wziąć jedno drewno. Muszę drewna w ogóle nazbierać. Bo sobie zasadzić tutaj, nie? Nie prościej. <clears throat> Czemu tu skrzynka się nie zamyka? Ja cię kręcę. Muszę trochę ogarnąć tutaj znowu. I dobra. Kamienna motyka. A wiecie co w sumie? Zobaczymy się po prostu na miejscu. Mamy kamienną motykę. I widzimy się na miejscu. Dobra, jak już <laughs> udało, udało mi się dotrzeć do tutaj naszego farmera. No bo nie ten przycisk, co trzeba. Lecimy po prostu, oddajemy mu to. A. Dostaliśmy wędkę. Farmer ma dla ciebie questa. Mhm. Czyli mamy się udać do Zatoki Rybackiej. <clears throat> Jakiś specjalny... Z rybakiem mam porozmawiać. Dobra, czyli lecimy do Zatoki Rybackiej i pogadać z rybakiem. Gdzieś się go znajdzie. Zatoka Rybacka jest niedaleko. Mm, tu jest. I quest rybak. Aha, i teraz pytanie, wow, gdzie ja biegłam? Do którego <laughs> mam pójść? Yy, w sumie to dobra, jest chwila, moment, jesteśmy na miejscu. Wystarczy znaleźć, no właśnie, tylko nie wbiegać we wszystko, co tylko się da. Gdzie jest? <laughs> Ja cię kręcę, dobra. Troszeczkę lagi są to straszne. Mm. Dobra, lecimy tutaj. Czekajcie. O, dobra, dobra, dobra. Lecimy, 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 tu, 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 tu. Leć bok. Ja cię kręcę, przecież ten koń nigdzie nie... Ach, pojoj nie. Dobra.
Wyskoczmy stąd. I ja już podejdę do tej mapy. <clears throat> Przepraszam. Byłam w Zatoce Rybackiej już. Zeskocz właśnie. Więc wystarczy się tam przenieść, tylko że trzeba znaleźć najpierw Zatokę Rybacką. No. Mm, Krasnoludzka kopalnia. Czekajcie, to będzie w tą stronę. Śnieżna wioska, tak. Farma. Bogata mieścina. To jest główne miasto tam sobie. Tak. Dobra. No. Tartak. Nie chcemy tartaku. No. Wyspa więzienna. O, jest Zatoka Rybacka, czyli się przenosimy. Na zatokę lecimy. I jesteśmy. To jest tak. Chyba tutaj będzie ten farmer. Rybak znaczy. Poczekajcie, bo oni są... Tak dokładnie. Tylko pytanie, który to jest ten, z którym mamy pogadać. Idziemy. Gdzieś tutaj jest. Um, tam widzę ma questa. Czyli już wiem, który to jest. Nie, czyli to jest ten drugi. Czyli musimy się udać w tą stronę. Gdzieś ten rybak jest chyba. To jest z tego, co dobrze kojarzę. I... Aha, czekajcie, co? To, aha, spoko. No jakby muszę iść chyba w tą stronę. Ale nie jestem pewna. Wiecie co? Zobaczymy się na miejscu. Okej, udało mi się znaleźć rybaka. <laughs> Jak widać, troszeczkę złe miejsce poszłam. Troszeczkę mi się pomyliły miejscówki. Ojejku, jejku, jejku. Dobra. Ja nie, znowu nie ten przycisk. I zobaczmy, co dla nas ma.
O nie. No, lecisz dalej. <laughs> Um. O Boże, Boże, Boże. Surowe ryby. Mhm. Spoczko. Mamy mu surowe ryby przynieść. <clears throat> Na pewno się uda. Będzie dobrze. Dobra, to za chwilę się widzimy, jak będę miała te osiem ryb. Szczerze mówiąc, powiem tak, nie chcę mi się ich łowić. Strasznie mi się nie chce, do tego po prostu zamówiłam jedną, mi się odechciało. Kupimy najpierw ryby, później mu je damy i <laughs> będzie git. Osiem on chciał surowych ryb. Mhm. Kupmy. No to kupimy po kolei, tak jedną sztukę. Mamy dwie, trzy, cztery, tak będzie. Mamy pięć teraz. No halo. Pięć teraz dopiero weszło. O, sześć, siedem i jest osiem. Dobra. Pasuje. I oddajemy mu te ryby. Także no, jest leniem. Mm. Do krasnoludów.
<laughs> No. Nie mogę. Dawaj, dawaj. Się ścięło. Okej, czyli lecimy do krasnoludów. No i teraz pewnie będzie tak, że pójdę do każdej jakby miejscówki. To my się przeniesiemy tam. Jakby już też tam byłam. Po prostu ja sobie odblokuję po, gdzieś tam po filmie, pobiegam po całej mapce i spróbuję odkrywać te potrzebne tam większość tych, jed, jed, ojeju, więcej tych miejsc, bo coś czuję, że właśnie będą one potrzebne. A tak przez przypadek przez zatokę przebiegłam, zaliczyła mi się. W sumie stwierdziłam, że już skoro jestem, będę biec koło zatoki, to czemu by nie pobiec dalej. No i pobiegłam też do Krasnoludzkiej, tam do Krasnoludów, bo biegłam do tej kopalni. <laughs> Ale szczerze, no to jest tak szczerze, to no się biegło szybko <laughs> dość. Także będzie git. Się przenieśmy do tej krasnoludzkiej kopalni. No, no, no. Czekajcie, bo mi się teraz tak ścięło, to masakra. Mi się tylko podoba to, że jak włączam nagranie, to oczywiście muszę się ścinać. Tylko na nagraniu. Tak, tak, to będzie główne miasto, wiem, farma. I to jest kopalnia, dobra. Się przyłączyło. W tą stronę właśnie. Czekajcie. Mm, teraz zdecydować tam środek. <laughs> Ja tego nie lubię. O, dobra. I jesteśmy. Mamy osiągniętą miejscówkę i teraz trzeba znaleźć mm, górnika. Ojejku, górnik jest akurat po <laughs> drugiej stronie. Górnik jest no dalej. Tam